Siemanko, jestem Cziken, a to mój pierwszy film na nowym kanale. O czym będzie ten kanał? Kanał będzie typowo o motoryzacji, bo moje życie kręci się wokół motoryzacji. Także jest to moje hobby i doszedłem do takiego punktu, że chcę połączyć hobby z pracą. Także będziecie ze mną od samego początku. Będziecie widzieć wszystko, jak się rozwija. Ja od kilku miesięcy już się szkolę w temacie. Robię jakieś tam detailingi, takie rzeczy. Ale docelowo chcę handlować samochodami, robić detailing i być doradcą w zakupie samochodów. Także o tym będzie mój kanał. Dzisiaj pokażę Wam mój cały dzień, jak wygląda. Jadę właśnie do lakiernika odebrać próg do B M W serii jeden, która jest wyzaliczkowana już dwa tygodnie temu i czekała na wymalowanie tego progu. Składamy ten próg i jadę do Szymona, do Krakowa, zawieźć mu samochód i dokończyć transakcję. Przy okazji biorę swojego tatę, jedzie odebrać Opla Corsę dla mojej siostry. Oglądaliśmy parę dni, parę dni temu i, i zostawił zaliczkę na opłaty, gdyż auto było sprowadzone z Francji. Właśnie jedziemy je odebrać. Corsa z jedenastego roku, bardzo fajny samochód, jeden trzy diesel. No i co? Jadę do Szymona rozliczyć się i do później. Wracając z Krakowa, odebrałem od mechanika mojego klasyka, jakim jest Mercedes W sto dwadzieścia cztery Coupe. Mercedes za niedługo będzie szedł do sprzedania z takiego względu, że szukam sobie innego klasyka, troszkę starsze auto. Może w niedzielę pokażę Wam jakie, bo jadę, prawdopodobnie pojadę takiego go oglądać. Także jakby ktoś był zainteresowany tym samochodem, to proszę o jakieś komentarze. Będę widział, że jest zainteresowanie, to nakręcę jakiś filmik stricte o tym Mercedesie. Póki co wracam do domu, podjeżdżam jeszcze na myjnię i pokażę Wam moje królestwo. Czyli wracam do Was za chwilkę, cześć. Witajcie w moim królestwie. Świeżo wyremontowany garażyk przez firmę Perfect Fleece. Chłopaki zrobili naprawdę fajną robotę. Zrobili wszystko kompleksowo, i ściany, i podłogę, i oświetlenie, dołączenia hydrauliczne, jakieś kaloryfery, takie rzeczy, bramę garażową, kawałek kostki nawet. Także zrobili to naprawdę fajnie, perfekcyjnie, no miło było też, no i przede wszystkim kompleksowo. Jakby ktoś chciał taki garażyk, to z projektem, ze wszystkim możemy coś z Krystianem dać radę ogarnąć. Także zapraszam na priv. A wracając do mnie, to za to, że bardzo mi się podoba ta robota, to szef Perfect Fleece, czyli Krystian, dostaje ode mnie trzyetapową korektę lakieru wraz z powłoką woskową.
Yy, autko jest już gotowe. Zaraz pokażę Wam jakieś fajne ujęcia, jak wygląda. Siedziałem wczoraj nad nią do, do drugiej w nocy, także, także efekty na pewno widać.
Uh, I'm on a mission, I'm focusing on my vision. Never see competition, cause all I know is I'm winning. Always knew I was different, I knew it since the beginning. I told them they never listen, but now they see that I'm gifted. I really put in the work, risk it for my reward. Put my feet in the dirt and also water the soil. Eat problems for dinner, I'm screaming out, give me more.